Cześć siemanko, dzisiaj pokażę wam, jak zrobić jasno świecący kolorowy napis. Więc otworzę sobie może najpierw obraz o wielkości Full H D, czyli tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt standard. No i odwrócę sobie najpierw kolor, czyli kolory inwersja. Mamy czarny tło. Teraz wybieramy narzędzie dodawania tekstu, dodajemy tekst na środeczku. Ja sobie napiszę na przykład czarny. Ok, zmieniamy tekst na biały. Wyśrodkowujemy go. Zwiększamy. I najlepiej pasuje do tego specjalna czcionka, którą sobie trzeba doinstalować. Jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, to niedawno wrzuciłem na ten temat poradnik, więc możecie sobie zajrzeć na kanał, też się znajdzie. Ta czcionka nazywa się jakoś Benny Blanco, dokładnie. I ona fajnie wygląda właśnie w połączeniu z tym efektem tego napisu, z różnymi innymi czcionkami. Myślę, że będzie też dobrze wyglądać. Ta czcionka już jest sprawdzona i wygląda to dość fajnie. Dobra, więc jeszcze sobie to wyśrodkowujemy. Sobie to enteruję mniej więcej na środek. Może trochę za duży ten napis, nie, nie będzie mi się chciało potem... Chociaż może być, dobra, dwieście czterdzieści przy rozdzielczości Full H D myślę, że jest ok. Dobra, jest mniej więcej równo i duplikujemy warstwę z tekstem. Mamy teraz dwie warstwy z tekstem, tą dolną sobie włączamy jej widoczność jak na razie, nie będzie nam potrzebna. Pracujemy na tej górnej. Blokujemy jej kanał alfa, klikamy tutaj. Teraz wybieramy narzędzie kubełka, zaznaczamy całe zaznaczenie tutaj i wybieramy kolor taki czerwony, podchodzący troszkę, troszkę minimalnie pod pomarańcz. Ok, coś takiego. No i wypełniamy całość. Teraz wybieramy narzędzie pędzla, wybieramy najbardziej miękki pędzel, zmieniamy kolor na taki a, różowy, dajemy OK. I teraz malujemy pojedyncze plamki na naszym napisie. Dobra, teraz wybieramy kolor jasno-niebieski, taki błękitny i robimy to samo. Teraz wybieramy kolor żółty i robimy dokładnie to samo. Możemy trochę zmniejszyć pędzel, bo już nam się zrobiło tu trochę ciasno w tych kolorach i żeby nie zamalować, żeby żaden kolor nie zanikł, możemy zmniejszyć trochę pędzel, ale nie jest to jakieś wymagane. Dobra, powstał nam jak na razie taki kolorowy, ciapkowaty napis, więc teraz duplikujemy sobie jeszcze znowu tą warstwę. Na tej zduplikowanej warstwie odblokowujemy kanał alfa, czyli klikamy jeszcze raz. Wchodzimy w filtry, rozmycie, rozmycie Gaussa.
I ustawiamy tutaj wartość piętnaście i dajemy OK. I tryb tej warstwy ustawiamy na suma. Wchodzimy w tryb warstwy i ustawiamy suma. Dobra, nam się trochę rozjaśnił. Teraz tworzymy nową przezroczystą warstwę. Ok, wypełniamy ją kubełkiem kolorem czarnym. Teraz nie widzimy zupełnie nic. Ustawiamy tryb tej warstwy, tryb krycia tej warstwy na rozjaśnianie. Wybieramy pędzel, wybieramy kolor biały i rozjaśniamy wybrane części naszego tekstu. Najlepiej wygląda to, najbardziej realistycznie wygląda to na kolorze żółtym i kolorze błękitnym, więc spróbujemy to zrobić. Dobra, ja sobie trochę powiększę jeszcze pędzel i robimy to w ten sposób, nie tak, że klikniemy i przeciągniemy raz. Sobie cofnę, jeszcze zmniejsz-, zmniejszamy krycie na około trzydzieści i robimy to tak, że klikamy kilka razy, aż efekt będzie zadowalający. Oczywiście musimy pamiętać, żeby nie przesadzić. Zmniejszę sobie jeszcze trochę pędzel. Ok, i klikamy wielokrotnie w miejsca, w których chcemy, aby był taki efekt, e, efekt glow. Dobra, teraz możemy włączyć z powrotem widoczność warstwy z tekstem tej na dole, co zostawiliśmy sobie na początku, i przenosimy ją za pomocą strzałki na samą górę. Klikamy prawym przyciskiem myszy na tej warstwie, kanał alfa na zaznaczenie, możemy sobie powiększyć i jak możemy zobaczyć, zaznaczył nam się cały tekst. Teraz wchodzimy w zaznaczenie zmniejsz i teraz w zależności od tego, jaki duży był nasz tekst, musimy zmniejszyć tak, aby zaznaczenie było bardzo malutkie, wręcz minimalne w środkowych odłogach tego tekstu. Więc ja nie wiem, sobie zmniejszę o jakieś osiem. Ok. Ma być coś takiego właśnie jak tutaj, tylko że na całej literce jakby, więc troszkę za mocno zmniejszyłem, bo tutaj przy literce C na dole widać już nie ma zaznaczenia, czyli teraz sobie cofnę, zaznaczenie zmniejsz. No i nie wiem, z pięć, coś takiego. Ok, myślę, że myślę, że jest spoko, chociażbym się pokusił o, cofnę jeszcze, o zaznaczenie zmniejsz o sześć. Myślę, że to będzie wtedy idealnie. A dobra, jest spoko, myślę, że dobrze to wygląda. I teraz e, zaznaczenie odwróć, edycja wyczyść. Zaznaczenie brak. Możemy sobie troszkę oddalić i efekt jest już praktycznie gotowy. Możemy jeszcze sobie zmniejszyć krycie tej warstwy z rozjaśnianiem, to nam zmniejszy trochę ten efekt glow, ale myślę, że ja zostawię sobie na maksa, no może dziewięćdziesiąt pięć procent, tak myślę, że będzie idealnie. I oczywiście ten napis najlepiej będzie wyglądał na jakimś czarnym tle, możemy go jeszcze gdzieś przenieść i umieścić, czyli robimy to tak, że wybieramy najwyższą warstwę, klikamy prawym przyciskiem myszy i wybieramy nowa z widoku i tworzy nam się taka nowa warstwa z tych wszystkich poprzednich. No i na tej warstwie możemy wejść w kolory, zmiana koloru na alfę i tu wybieramy kolor czarny, dajemy OK.
I to jak widać kolor czarny nam się usuwa i te pozostałe warstwy możemy wyłączyć ich widoczność i narzędziem przesuwania, zobaczcie, tą najwyższą warstwę możemy sobie gdzieś po prostu przesunąć i napis jest bardzo fajny. I pamiętajcie, że jak gdzieś ją gdzieś umieścicie na, nie wiem, nie wiem do czego to będziecie wykorzystywać, to możecie na przykład sobie, znaczy możecie, wypadałoby zawsze dodać jakiś cień, jak jest jasny napis, to warto zawsze dodać na niego cień, no czyli no jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Wchodzimy w filtry, światło i cień, rzucanie cienia, tu oczywiście zero, tu zero, tu jakieś dziesięć, sto, dopuszczalne powiększenie oznaczamy, dajemy OK. No i jak widać, to już się prezentuje z cieniem o wiele lepiej, możemy go jeszcze zduplikować, żeby wzmocnić ten efekt. Poradnik chyba wyszedł trochę przydługi, ale myślę, że, że naprawdę opłaca się, bo, bo efekt jest bardzo fajny, bardzo mi się ten napis podoba i mam nadzieję, że wy też jesteście zadowoleni z tego poradnika. No i ode mnie to wszystko, trzymajcie się, siemano.
Take me home tonight. I just wanna show you what you like. Light me up and make me feel alright. 'Cause baby, we are always shining bright.